Witam, witam, dzień dobry, niech nas na śniadanie nie zjedzą bobry. Z tej strony RPG Nerdo, a to jest kolejny odcinek z gry Kingdom New Lands. Dzisiaj, no cóż, postaramy się ogarnąć trochę bardziej. Może jesteśmy w stanie coś... A? Dobra. Czas, żebyśmy zobaczyli, co to zrobi. A, czyli ja ich właśnie gdzieś wysłałem. A zobaczmy, gdzie oni pójdą. W sumie, wiecie co? A co jak ja właśnie ich wysłałem do ataku na ten portal? No przecież, kurde, to jest chyba jedyna rzecz, do której mógłbym ich tam wysłać. Oh, mam nadzieję, że to się nie skończy ich śmiercią czy coś, bo trochę szkoda. Na rycerza poszło tyle kasy. No nie powiem. A za dnia ich wysyłam, to może aż tak źle nie będzie. Tylko pytanie... Gdzie to w ogóle jest? Nie wiem, co ja tu zrobiłem. A mam nadzieję, że nie nastanie noc, kiedy tam dotrzemy. Bo jak tak będzie, to... No i gdzie ten portal? Przecież, kurczę się, nie mamy czasu. Musimy go wykończyć i to pronto. Szybko, szybko. Dawajcie. To chyba tutaj. Oby. Tak, już słyszę ten dźwięk, więc... O! O, ten rycerz nie jest taki zły, jak sądziłem. A! O nie! Nie! Zabieraj mu to! Nie! Czy ja właśnie przegrałem grę? Nie, no bez przesady. Czy ja właśnie przegrałem grę tylko dlatego... Nie chcę restartować.
O ludzie. Pozwólcie, że tego nie skomentuję, co? Pozwólcie, że ja tego nie skomentuję, bo... A weź się wal. Jak ja to teraz mam zrobić? Chamy. Przecież ja tego nie wygram już. Nie mam czym się bronić. Nie mam nic. Nie mam nawet łuczników na start. Ale chamska gra. Ale chamstwo. Nie lubię czegoś takiego. Powinien zaczynać od nocy przed tym, a nie. Deweloperzy bardzo lubią, jak graczy się zniechęca. Co ja mam teraz tutaj zrobić? Jakimś wygwizdowie jestem i... Kurde no. A z drugiej strony nie powinienem był iść bez żadnych pieniędzy tam. Z czego ja teraz się tam wybronię? Nie mam kasy, nie mam łuczników, nie mam nic. Jeszcze jak mnie zaatakują tam w nocy, to już w ogóle będzie problem. I ja zaczynam od początku drugą wyspę. Ale chamstwo. A jedź te... No i co teraz? Nie potrafili nawet tego stwora zabić jak należało. A to daje nam też szansę na to, żeby pomyśleć trochę nad tym, co robimy, bo jakby nie spojrzeć, to parę błędów dobrych zrobiłem tutaj.
O. Mam nadzieję, że tym razem mi nie zniknie ten dziad. Łuczników by się trochę więcej przydało. O nie! No to tylko jeden, tak? Może tu będzie jakaś skrzynia. No. Teraz powinno być w porządku. Nie ma czasu na zmęczenie, jedź. No kurde no! Nareszcie. Idź polować. Masz? Jak mi znikniesz, to ja nie ręczę za siebie. <clears throat> Wcześniej miałem dobry początek, a teraz? Teraz już go nie mam. Bo ta gra nie zna czegoś takiego jak uczciwa zagrywka. Dobra.
Tutaj też mur lepszy zrobimy. Żeby nam nie poszedł z tym się rąbać. O kurde, zrąbałem chyba. O nie. Nawet mi się nie waż. Czyli co? Czyli durny handlarz się nie pokaże, co? Dureń rąbany. Jak mamy teraz kasę zarobić? Dając wszystko jemu najwyraźniej. Skąd ja mam nowych ludzi wziąć? Przecież to teraz już jest po wszystkim. No zamknij pysk, durny konin. Kurczę, zadychę. Się nadaje do niczego.
I nie rozumiem tej muzyki w tle żywiołowej. Za nic w świecie. Zamknij się, jedź. Durny... Ten... Się do niczego nie nadaje. Pozwala... Co to za koń w ogóle jest? O, fajnie. Podoba mi się, że się aktywowałeś. Teraz na pewno już tam nie dotrze do nas. Zdaje mi się, że to przegrałem już i tyle. Nie mam nawet jak się bronić. O, handlarz przyszedł. Ciekawe dlaczego. Myślałem, że mnie zostawił. Do tej pory nic nie upolował. Łucznik. Super. I ten mur zepsują. I 4 kasy pójdzie w ten... 4 monety pójdą w się rąbać. Bo nie można tego odbudować, co? Całe szczęście. <clears throat> Problem w tym, że ja nie mam jak się bronić.
No, zresztą. Myślę, że w tym miejscu zakończymy sobie ten odcinek, bo nie mam pojęcia co teraz. Chyba się dostałem w sytuację, z której będzie mi ciężko się wyrwać. Nie rozumiem, dlaczego w ten sposób to się zrobiło. Nie rozumiem też, dlaczego nie można wrócić od poprzedniej nocy. No, mam nadzieję, że wam się podobało mimo wszystko. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.